Gdy czytamy Ewangelię Łukasza, zauważamy tam specyficzny epizod. Pan Jezus w pewnym momencie w czasie ostatniej wieczerzy mówi, że kto nie ma jeszcze miecza, powinien go sobie kupić, powinien go nabyć. Do tej pory niczego uczniom nie brakowało, a teraz powinni jednak zaopatrzyć się w niektóre przedmioty potrzebne do życia. I pada wówczas pytanie od jednego z apostołów. Panie, mamy tutaj dwa miecze. Na co Jezus odpowiada, wystarczy. Wynikałoby stąd, że Pan Jezus chce jednak mieć przy sobie jakieś narzędzia walki, narzędzia służące do przynajmniej samoobrony. I to jest przesłanie, które nam tutaj wynika z ostatniej wieczerzy. Gdy jednak narracja idzie dalej i mamy scenę pojmania Jezusa w Ogrójcu, to jeden z uczniów na widok przybyłej zgrai pod wodzą Judasza wyciąga miecz i odcina prawe ucho sługi arcykapłana. Na co Jezus reaguje jednak gwałtownie, dynamicznie i mówiąc dosyć, to nie tak miało być. Nie? Oczywiście parafrazując jego słowa. Pan Jezus dał reprymendę temu uczniowi. Pan Jezus nie zgodził się na ten cios, który wyrządził komuś krzywdę i na potwierdzenie tego, że Jezus nie chce jednak używać przemocy, nie chce, by walczyć mieczem, uzdrawia tego sługę, przywraca mu ucho w sposób cudowny oczywiście, tak jak uzdrawiał wielu, co widzimy zwłaszcza na kartach Ewangelii Łukasza. Jak zrozumieć te słowa? Jak to pogodzić? Otóż Jezusowi chodziło zatem o to, żeby mieć przy sobie ten miecz, ale jedynie symbolicznie, to znaczy posiadać go fizycznie, realnie, ale tylko jako symbol, a więc potwierdzenie czy zapowiedź tego, że Jezus aresztowany będzie potraktowany jak złoczyńca, że Jezus, jak czytamy, zrealizuje proroctwo z Izajasza, że zaliczony został do złoczyńców. On był w tym sensie w cudzysłowie złoczyńcą, że miał przy sobie miecz, ale nie chciał go, jak widać, użyć. Nie chciał nikomu wyrządzić krzywdy. Jezus wziął na siebie nasze grzechy. Symbolicznie to obrazuje choćby ten miecz. Został skazany jak największy łotr, bo przecież kara śmierci wymierzona Jezusowi jest największą, najcięższą z możliwych, bo jest to wyrok śmierci poprzedzonej torturami. Nie da się nikogo skazać na poważniejsze jakieś konsekwencje złego działania. A on niczego złego nie uczynił, a do złoczyńców jest zaliczony tylko dlatego, że miał przy sobie symbolicznie jakiś tam miecz. A więc niewątpliwie Jezus jest księciem pokoju i wzywa nas do tego, byśmy nieśli pokój, nieśli jedność, nieśli przebaczenie i nie używali nie tylko miecza, ale nawet słowa, które przecież też może ranić drugiego człowieka.